Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej przed meczem 17. kolejki PKO Bank Polskiej Ekstraklasy, gdzie Puszcza Niepołomice na wyjeździe zmierzy się z Piastem Gliwice. Z nami jest trener Żubrów, pan Tomasz Tułacz. Dzień dobry, trenerze.
Dzień dobry.
I proszę o komentarz dotyczący tego jutrzejszego spotkania.
Jedziemy do Gliwic na mecz zamykający pierwszą rundę Ekstraklasy i chcielibyśmy zaprezentować się jak najlepiej, a co najważniejsze, kontynuować tą serię i zdobyć kolejne punkty. Jest to mecz szalenie istotny dla całego układu tabeli. Te ostatnie mecze, te ostatnie wydarzenia pokazały, że możemy bić się w każdym meczu czy w każdym spotkaniu o te punkty i myślę, że zespół dostał tak trochę takiego wiatru w plecy, żeby uwierzyć, że faktycznie w każdym z tych spotkań jesteśmy w stanie te punkty zdobywać. Bardzo trudny mecz, jak każdy w Ekstraklasie. Zespół z Gliwic to jest zespół, który naprawdę gra na odpowiednim poziomie, dobry zespół posiadający indywidualności. Myślę z taką bolączką trochę braku skuteczności, bo gdyby ta skuteczność była, to myślę, że wyżej byliby w tabeli i więcej tych zremisowanych meczy by wygrali. Mam nadzieję, że nie zmienią tę tendencję na nas, a my spróbujemy ograniczyć tak pole rywalowi, żeby ta skuteczność nie poszła w górę. Mamy swój pomysł, pracujemy nad nim. Dzisiaj jeszcze jesteśmy przed treningiem, jeszcze jedna korekta, może dwie i wyjeżdżamy do Gliwic na to spotkanie.
Trenerzy, dziennikarze zadali pytanie i tak Paweł Skorp pyta: na weekend zapowiadane są opady śniegu. Czy to może znacząco wpłynąć na losy meczu, czy w Pana ocenie nie będzie miało większego znaczenia?
Ciężko mi się odnieść do tego pytania, dlatego że są to warunki zewnętrzne i ja nie mam ani nikt chyba na nie żadnego wpływu. Trzeba być po prostu przygotowany na wszystko, na każde rozwiązanie, czy na każdą sytuację, jaka może na nas zastać i tak do tego podchodzimy.
Puszcza zwyciężyła w dwóch ostatnich meczach ligowych. Jakie nastroje panują w szatni i jakie jest nastawienie zawodników przed najbliższym spotkaniem?
To jest właśnie to, co powiedziałem. Myślę, że właśnie te wyniki i To, w jaki sposób w ostatnim meczu wygraliśmy, to znaczy nie był to nasz najlepszy dzień, zaczęliśmy źle, odwróciliśmy losy meczu i myślę, że to da też zespołowi takiego kopa pozytywnego, mentalnego, na bazie którego budujemy to, co chcemy zagrać w Gliwicach.
Bartosz Marcinkowski. Dzień dobry trenerze. Chciałbym zapytać o Kacpra Cichonia. Niedawno został zgłoszony do Ekstraklasy, a w meczu z Górnikiem Zabrze zaliczył w niej debiut. Czy w ostatnim czasie widać duży progres u tego zawodnika? Dziękuję i powodzenia.
Myślę, że jeżeli chodzi o Kacpra, to no miał trudny początek po powrocie z Siarki Tarnobrzeg. Wdrażał się powoli, od pewnego momentu został dokoptowany do pierwszego zespołu, można powiedzieć, czy do rywalizacji o miejsce w kadrze i stara się na treningach, potwierdza, że bardzo mu na tym zależy. A my jesteśmy właśnie od tego, żeby, mówię tu o mnie i o sztabie, żeby te starania doceniać i dlatego Kacper był w kadrze i zaliczył debiut. Mam nadzieję, że kolejne spotkania też będą go mobilizowały do tego, żeby w następnym kroku wywalczyć sobie albo więcej minut, albo nawet grę od pierwszej minuty.
Łukasz Kołtuniak. Panie trenerze, czy spodziewa się pan odrobinkę podobnego przebiegu spotkania jak w niedzielę z Górnikiem? Piast też zajmuje miejsce w tabeli, chyba gorsze niż wskazywałaby gra, stwarza dużo sytuacji. Z drugiej strony pana zespół w niedzielę pokazał, że potrafi momenty przewagi przeciwnika przeczekać i odpowiednio ukuć. Dziękuję.
Ciężko mi powiedzieć, jak będzie wyglądał ten mecz, bo no, te mecze cechuje to, że w Ekstraklasie mecze cechuje to, że drużyna, która potrafi przetrwać ten gorszy okres swojej gry, a umie wykorzystać ten lepszy, no wychodzi zwycięska i tak też to tak wygląda. Mało, mało jest spotkań, w których jest totalna dominacja i przez 90 minut żaden z zespołów nie ma ani lepszych, ani gorszych momentów, tylko albo bardzo dobre, albo złe. Myślę, że właśnie ta sinusoida trochę tych wydarzeń na boisku powoduje to, że każdy mecz może potoczyć się w różnym kierunku, w zależności od wykorzystania swoich sytuacji. Myślę, że będzie to trudny mecz. Wiadomo, jakie są warunki, wiadomo, jaka jest aura, końcówka ligi. I na taki mecz się nastawiamy. Myślę, że wygra drużyna skuteczniejsza.
Wojtek Maczugowski. Trenerze, czy spodziewał się trener takiego sukcesu, jaki pan osiągnął?
Nie wiem, no chyba awans na pewno jest sukcesem, a reszta, co się dzieje, no to już za nami, bo tak rozumiem pytanie, że o sukces, no to by chyba chodzi o awans, bo te 16 punktów, które zdobyliśmy w Ekstraklasie, na pewno jest to osiągnięcie napawające optymizmem, jeżeli chodzi o realizację celu, jakim jest utrzymanie w Ekstraklasie. I tak odbieram chyba to pytanie. Ale my na razie skupiamy się na tym, żeby włączyć się bezpośrednio o uzyskanie tego celu, zbliżyć się, a może wyjść z tej strefy, w której jesteśmy i zrealizować to, nad czym pracujemy, bo utrzymanie w Ekstraklasie dla naszego klubu będzie chyba nawet większym sukcesem niż awans do tej elity.